Zezwolenie wejścia na szczyt jest wymagane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcecie wejść na sam szczyt wulkanu. Jeśli nie macie zamiaru tego robić, to śmiało możecie wejść na górę do wysokości górnej kolejki. Możecie wejść, możecie wjechać, wtedy możecie się poruszać dookoła, ale przez bramki prowadzące na szczyt góry już nie zostaniecie wpuszczeni. Jak uzyskać zezwolenie, aby wejść sobie na szczyt Teide, ponieważ wiele osób o to pyta, wiele osób nie do końca też wie, jak to zorganizować, tak więc postanowiłem nagrać taki film, w którym Wam pokażę w bardzo prosty sposób. Oczywiście link do tej strony zostanie również umieszczony pod tym filmem, żebyście sobie mogli jednym kliknięciem dotrzeć do tego miejsca. Wchodzimy na Teide. Strona, musicie wiedzieć, czasami działa bardzo powoli. I teraz tak, na chwilę obecną interesuje nas wejście na szczyt, uzyskanie zezwolenia wejścia na szczyt. Słuchajcie, strona ta jest dostępna w kilku językach, niestety nie ma tutaj języka polskiego, więc pozostaje przy angielskim. Na liście aktywności macie pierwsze z góry właśnie zezwolenie wejścia na szczyt. Macie tutaj wszelakie informacje, śmiało możecie sobie to przetłumaczyć w Google, tak więc to nie ma żadnego problemu. Głównie starają się zaznaczyć, że wasze zezwolenie obowiązuje tylko na 2 godziny, żeby być na czas i żeby zejść na czas, ponieważ jest to tam ponoć mocno, mocno sprawdzane i trzymają się tego, ponieważ niewielka, duża liczba jest tych pozwoleń wydawana, ale nie starcza dla wszystkich i też nie chcą, aby tam był na szczycie był wielki tłok, bo tam naprawdę nie ma miejsca, a to też wiąże się z bezpieczeństwem. Kiedy już jesteście tutaj na tej stronie, kiedy sobie już tutaj ogarniecie sobie te informacje, obok macie zakładkę Booking. Booking dokładnie wchodzicie. Jak widzicie, strona działa naprawdę powoli czasami. Ok, jest. Interesuje Was pierwsza opcja, Wasze zwykłe po prostu wejście. Następna opcja jest dla już zorganizowanych wycieczek, tak więc wchodzicie, tak zostawiacie tak jak tutaj jest, dajecie next step, znowu chwilkę czekania. Działa to strasznie, naprawdę strasznie. Dobrze, i teraz tak, jak widzicie, dziś jest 2 listopada, cały miesiąc jest zajęty, choć 30 pojawiło się wolne miejsce. O, są dwa dostępne miejsca, nawet się udało tutaj, jakby ktoś chciał, ale ja wiem, że strona jest oblegana, dlatego sobie pójdę kilka miesięcy do przodu. O, dobra, styczeń. To 2 miesiące w przód, jak widzicie, jest mocno, mocno, mocno zajęte. Ja sobie poszedłem po prostu, mogłem tam bukować, ale po prostu ktoś na pewno będzie tego potrzebował, a na nagranie tego filmu nie potrzebuję, żeby komuś czasem zajmować miejsca. Macie dostępne Na dany dzień macie dostępne cztery okienka, w których możecie sobie wejść. Najpierw wybieracie sobie dzień, na przykład powiedzmy, to będzie 17. I już macie tu zaznaczone na daną godzinę, ile możliwych wejściówek zostało. No ja wezmę tutaj tą ostatnią, jest dużo osób, że tak jak mówię, nie chcę nikomu tutaj nic przeszkadzać. Następnie, kiedy już wybierzecie, zaznaczy się na żółto. Tutaj wpisujecie ilość osób. No ja jestem powiedzmy jeden, no to jedna osoba wchodzi. Następny krok, czekacie, się otworzy kolejna strona. I tutaj już wpisujecie, tutaj należy szczególną uwagę zwrócić na to, żeby wpisać poprawne wasze dane, czyli numer dokumentu, rodzaj dokumentu, numer dokumentu, imię, nazwisko, narodowość, mobilny wasz numer telefonu komórkowy, kontaktowy numer telefonu, jakby coś się stało, z kimś mieliby się skontaktować i najważniejsze e-mail. E-mail jest raczej najważniejsze. Wszystkie te opcje są równie ważne, bo jeśli zostaniecie skontrolowani, no to to, co wpisujecie tutaj, musi się zgadzać z danymi, które oni będą mieli na miejscu, a e-mail jest szczególnie ważny, ponieważ kiedy już to wszystko sobie wypełnicie, tutaj możecie sobie to wszystko ładnie przeczytać, przetłumaczyć, zaznaczacie tutaj ten kwadracik, że wszystko zrozumieliście i zgadzacie się na reguły tam panujące, dajecie następny next step i przenosi Was do potwierdzenia Waszej rezerwacji i na e-mail zostanie Wam wysłana kopia potwierdzająca Waszą rezerwację. Ja sobie taką kopię nie dość, że trzymałem na mailu, to jeszcze sobie wydrukowałem, żeby mieć wersję papierową, gdyby jakiś problem był z telefonem, gdyby ktoś mnie tam skontrolował i by było coś nie tak. Po prostu chciałem taką mieć dla swojego spokoju, dla własnego takiego bezpieczeństwa i psychicznego takiego, żeby nie było tam żadnych problemów, jakby się ktoś zapytał, jakiś problem by był z papierami czy z czymś, to nie chciałem z tym mieć żadnych problemów, tak jak mówię, i nie jest to nic trudnego. Jest to wejście na 2 godziny, tak widzicie, 4 okienka i tutaj nie jest to zbyt skomplikowane, natomiast warto mieć na uwadze to, że wykupujecie wejście sobie na dzień. Jeśli tak jak ja chcielibyście sobie wejść na wschód słońca lub przyszłoby wam, żeby wejść sobie na zachód słońca, to żeby zrobić to zgodnie z prawem, potrzebujecie dodatkowe zezwolenie. Poniżej macie zaznaczone jedno, tutaj przedostatnia opcja poniżej jest na wschód słońca i takie zezwolenie pozwala wam być na szczycie nie jak 2 godziny w poprzedniej opcji, tylko tu możecie być aż 3 godziny, czyli od 6 rano możecie być do 9 rano. I poniżej macie, jakbyście chcieli iść na zachód słońca, to tutaj macie już nawet na 4 godziny, bez od godziny 18 do godziny aż 22. Pokażę Wam na wschód słońca, jak to wygląda. Jest dokładnie tak samo, ale tak już bądźmy Już nagrywamy film, to Wam wszystko pokażę. Tu jest troszkę więcej informacji odnośnie tego, jakie panują zasady. Następnie mamy właśnie booking i tutaj z bookowaniem na wschód słońca jest dużo łatwiej, ponieważ żeby dostać się na wschód słońca, jest dużo dostępnych miejsc, ponieważ kolejka nie działa i masa turystów nie jest w stanie się tam dostać. A jak mogliście oglądać mój film, jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam, żeby możecie sobie zobaczyć, jak wygląda nocne wejście, ponieważ żeby dostać się na wschód słońca, musicie wyruszyć w środku nocy, koło godziny, zależy od wschodu słońca, ale jest to marsz naprawdę 5-godzinny, nie jest łatwy, jest naprawdę, naprawdę wymagający, szczególnie że wchodzimy na wysokość 3718 metrów. I tak jak możecie zobaczyć, strona się już tutaj załadowała na dany dzień, powiedzmy, dobra, to mamy dostępnych 12 wejść. Zaznaczmy sobie na przykład 16, że 16 chcemy wchodzić. Strona jest niesamowicie wolna. 16, o proszę bardzo, macie 47 miejsc jeszcze zostało. Z tego co kojarzę, jest chyba 50 możliwych miejsc dla 50 osób. Nie wszyscy zawsze docierają, ale wiadomo. Zaznaczacie sobie, że tak samo jak w poprzednim filmie, że w poprzedniej opcji, że zgadzacie się na tą godzinę, wpisujecie ilość dostępnych osób i jak możecie zobaczyć, tam było 2 miesiące zawalone, 2 miesiące do przodu, a tutaj macie już ten miesiąc jest cały wolny, tutaj gdzieś na weekend i podejrzewam, że tu może być jakieś święto, dlatego już znikło. Kiedy już tutaj sobie zaznaczycie tą na żółtą opcję, ile osób wchodzi, może nie będziecie sami, może będziecie z kimś, tak więc będziemy musieli wypełnić dla dwóch osób i następnie dokładnie tak samo wpisujecie te same dane. Na końcu odznaczacie opcję, że przeczytaliście i zapoznaliście się ze wszystkim, dajecie next step i przenosi Was do potwierdzenia waszej rezerwacji, gdzie musicie sobie zachować kopię i na maila, i możecie sobie również wydrukować. To też zalecam, bo to potem człowiek ma głowę spokojną, ma ten papier gdzieś tam w plecaku, nie waży to wiele, nie zajmuje to miejsca, a w razie jakichkolwiek problemów <clears throat> bardzo prosto będzie to wytłumaczyć się z tego i zweryfikować. Choć przyznaję, że ja będąc na wschodzie słońca nie byłem skontrolowany, nie było żadnej kontroli, nikt nie przyszedł na górę, nikt mnie nie wyganiał, ale na dole już jak kiedy schodziłem, no to widziałem, że osoby, które już szły na górę, bo już kolejka była otwarta, już bramki były, już strażnicy byli w parku, weryfikowali osoby, które wchodziły na górę, to więc później jest to sprawdzane. Tak jak mówiłem wcześniej, nie kosztuje to nic, dlatego warto takie zezwolenie mieć, aby potem mieć głowę spokojną. Nie spotkałem się z jakimiś komentarzami, z jakimiś informacjami, że ktoś tam kiedykolwiek kogoś skontrolował.
Ale skoro to jest, i dla waszego bezpieczeństwa, ponieważ oni wiedzą, ile jest wtedy osób, że ktoś przyszedł i ewentualnie i dla waszego bezpieczeństwa, i dlatego tak mówię, żeby to było zgodnie z prawem, zalecałbym posiadanie takiego zezwolenia. W dzisiejszym filmie to wszystko. Jeśli coś, co wytłumaczyłem, jest dla Was niezrozumiałe lub użyłem jakiegoś skrótu myślowego, który dla Was jest również niezrozumiały, lub chcielibyście się po prostu czegoś więcej dowiedzieć, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się pomóc, jak tylko będę mógł. A na chwilę obecną to wszystko. Dziękuję bardzo, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, hej!